Dla mnie felicjanka to jest taka osoba, która jest szczęśliwa, ale dlatego jest szczęśliwa, bo pełni wolę Bożą. I w moim życiu, w moim doświadczeniu tak, tak było i tak jest, że jestem szczęśliwa, kiedy się zgadzam na to, co Pan Jezus dla mnie przygotował, jaką wolę Pan Bóg dla mnie ma na ten czas, na, na, na dzisiaj. Modlitwa sama w sobie prowadzi mnie do tego, bym, bym mogła iść i służyć Panu Bogu, bo to nie jest takie oczywiste, że jesteśmy, jestem, jestem już powołana jako felicjanka, ale czerpię siłę właśnie z tej modlitwy. Czy to jest medytacja, czy to jest adoracja, jest to dla mnie taką siłą, bym mogła pójść i, i służyć tak jak, jak, tak, jak Pan Bóg by tego chciał. Służyć dla innych, służyć innym. Jestem felicjanką, jestem szczęśliwa, bo wiem, że jestem na tej drodze, którą Pan Bóg wybrał dla mnie.